Cześć siemanko, witam wszystkich z tej strony TheNitroZyniak. Jest to Outlast, gra, której na sto procent się nie będę bał. Raz, że nie lubię takich gier, bo nie mogę umyć rąk. Lol, tutaj czyjaś wątroba leży. W sumie to taki krzywy jak penis Isamu. Tylko kiedy będę wiedział, kiedy się misja kończy? Kumple i, yy, i kumpelki. Jakiś przyjaciel? Dobra, tu generalnie chuja widać. Ale nie krzyknąłem, to się nie liczy, że się boję. Dobra, tu następny jakiś... Jakiś kolega wisi. Bangladesz, a tutaj, widzisz? Tu, a tutaj jest Espania. Mm. I'm from Espania. Kokoszan... Czemu? Nie! Wypierdalaj! Wypierdalaj! Nie chcę ciebie! Idź stąd mi! Wypierdalaj! Na razie, cześć pompa, idź mi stąd! Powiedziałem coś! Uciekamy! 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 Ja się tego nie boję. Nie, nie tędy, nie tędy, chyba tędy. Umarłem. To beczki są, dobra. No nie, no kurwa, no ja pierdolę, no! Chodzi mnie bije, tylko tłucze mnie, kurwa, no! No nie, no kurwa, no ja pierdolę, no! Chodzi mnie bije, tylko tłucze mnie, kurwa, no! No oszustwo, no! Dobra, dzięki wszystkim za obejrzenie w, w tym odcinku jeden.